I witam serdecznie. Dzisiaj niedziela, piątego września. I powiem to wprost, upragniony koniec sezonu. <laughs> Męczący był ten sezon. Ale dzisiaj już kończymy lot finałowy. Dzisiaj, jak to ja mówię, ostatni lot, który liczy się do punktacji w oddziale. dwieście, do mnie chyba jakieś dwieście czterdzieści pięć kilometrów. Pod wiaterek, ładnie tutaj wiaterek zaciąga od wschodu. Temperatura bardzo fajna, piękne słoneczko. Myślę, że bardzo fajny, bardzo fajny powinien wyjść z tego lot wymagający, który tutaj zrobi, mam nadzieję, uczciwą selekcję. Ptaki będą musiały popracować i to bardzo mocno. Ja, ja akurat na taki lot y, zawsze minimum jeden w sezonie liczę gołębi młodych, no aby po prostu na zimę móc do selekcji zostawić ptaki, które, no, które pokazały upór, pokazały swoją, swoją wartość. No jeden aktualnie sobie przebywa już na wolierce, tak jak widzimy, ale to dzisiaj, dzisiaj z rana zawitał z T P S-em, niby ze wszystkim, czerwony z drugiego lotu. Um, nie wiem, czy, czy po prostu je cały czas walczył, czy może ktoś go włożył w kabinę, tego nie wiem, nie dowiemy się tego. Zobaczymy, jak, wy, jak wyjdzie tutaj po locie, czy będzie brany pod uwagę na przyszłe lata. Na wstępie również chciałbym bardzo, bardzo serdecznie podziękować za, za Waszą obecność. Dobiliśmy do trzech tysięcy subskrypcji. Bardzo, bardzo to jest budujące dla mnie. Eee, zgodnie, zgodnie z tym, co zapowiadałem. trzy tysiące subskrypcji, więc zorganizuję na pewno. Zorganizuję jakiś, jakiś konkursik w związku z tym i zobaczymy. Coś dla Was wybiorę, ale to już w kolejnym filmie osobnym. A teraz czekamy, czekamy na ptaki. czterdzieści pięć zakoszowanych. Zobaczymy. Jest pierwszy. O, i to późniak. Chodź, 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 chodź. Późniaczek.
Patrz,
Chodź, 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 chodź.
wytrwały.
Chodź, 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 chodź. No, ciężko będzie dzisiaj. Chodź, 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 chodź. I zobaczymy, co dalej. I po chwili nadlatuje drugi.
Ciemny.
O, tu jakiś ciemny.
Ciemne.
Chodź, chodź, chodź. O nie. To jest syn maratonki. Chodź, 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 chodź. Tak jak mówiliśmy, że mogą siadać inne ptaki. Chodź, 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 chodź. Na razie dwa. No, będzie dzisiaj ciężka przeprawa. I cała grupka po chwili. Chodź, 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 chodź. No super, tu się nawet typy posypały.
Typowane są. No, biała i ta.
Chodź, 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 chodź.
Andaluska.
Ciekawe, ile się odbiło.
Pięć siadło.
Chodź, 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 chodź. Biała też była typowana. Chodź, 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 chodź.
No sprawdź, jak ona dzisiaj.
Idę zerknąć, ile się odbiło. Kolejne. Chodź, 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 chodź. O, i to jest granowska, którą nie typowałem. Chodź, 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 chodź.
O, tam.
No, czyli ta jedna seria fajnie zamknięta całkiem. Szybko, nawet grupką w taki lot. Typów aktualnie jest pięć. Ta cała piątka, która siadła, wszystkie typowane. Tak więc czekamy jeszcze na, na trzy typy. Następny, chodź, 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 chodź. To jest ta, która była tydzień temu druga na oddział.
Ładnie siadło.
Chodź, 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 chodź. Czyli to będzie szósty typ. Chodź, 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 chodź. No bardzo ładnie. Oby tak dalej. Chodź, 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 chodź. No jeszcze tylko dwa. Odstępy między nimi naprawdę małe, więc myślę, że jest pozytywnie. Mamy jedenastego, jakiś czerwony.
No w końcu.
I powiem wprost, to jest ta samiczka, która ma problem z przełykaniem cały tydzień. Chodź, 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 chodź. I następny jest. I to będzie typowany. O! Tak, to jest sześć trzy siedem. Odbiły oba. No jest nadzieja, jeszcze jeden typ i uda się zamknąć typowane. Zobaczymy. No myśl, myślę, że konkurs jeszcze trwa. Dwa kolejne. Może jakiś typ się trafi. I już by zamknął. Zobaczymy. Myślę, że jest tu samica po, po starym Gabim. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Ta jest po ciemnej. I to jest prawdopodobnie samiczka po Gabim. Aż muszę zerknąć.
I zobaczymy, czy będzie ich już osiem typowanych, czy jeszcze chwila. I już chwileczka i siada, usiadł jeden, dwa w kolejne w powietrzu. Chodź, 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 chodź. I tu jest ta mała simeleczka.
Simelek jest. No, tak późno. No.
Simeleczka od Piotrka, Półbranowska. Chodź, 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 chodź. Lot pod wiatr pokazują, że jest ok. Oj, trzeba się cieszyć z tego rocznika. Chodźcie, chodź, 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 chodź. Jej muszę pomóc. Chodź, malutka, chodź na górę. Na górę. Hop, hop. Hop, hop, hop. Chodź, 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 chodź. Chodź, mała, chodź. No. Chodź, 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 chodź. No chodź.
E, no bo ci zleci z powrotem.
Chodź, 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 chodź. Chodź, malutki. Dwudziesty gołąb, więc myślę, że bardzo fajnie, cały czas fajnie z kierunku idą. Aż miło. A to jest akurat po, po cztery dziewięć trzy. Jego brat jest roczniakiem też po sezonie, więc to jest z tego, z tego trzaski.
A, to z tego. Mhm.
No jest bardzo pozytywnie. Jak mam jakieś wieści pojedyncze, to myślę, że jest bardzo dobrze. Jest dwudziesty pierwszy simel.
Simelek, no.
Chodź, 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 chodź. Miał być nawet w typach, ale nie dostał. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie widać zmęczenia. Mamy oczko. To jeszcze troszkę i połówka. Jeszcze dwie sztuki. I zrobię podsumowanie lotu, a zarazem podsumowanie sezonu lotów młodych. Tak jak mówiłem, lot wczorajszy, bo już nagrywam to na spokojnie w poniedziałek, był ostatnim lotem w naszym oddziale, jeśli chodzi o e, klasyfikację. Jest jeszcze w planie ewentualnie dodatkowy lot trzysta pięćdziesiąt kilometrów, ale ja w nim na pewno brał udziału nie będę. Nie interesują mnie takie dystanse na młode. Nie uważam, żeby był to lot potrzebny, przynajmniej dla mnie. Jeżeli ktoś uważa inaczej, oczywiście dla tych osób są te loty organizowane. Jak podsumuję wczorajszy lot? Eee, zaczęliśmy bić od dwudziestego drugiego miejsca, więc jeżeli chodzi o pod tym kątem, no to najwolniej w tym sezonie. Aczkolwiek lot bardzo fajny, wymagający pod wiatr. Takiego lotu uważam, te ptaki, to stado bardzo potrzebowało. A żeby, jak to ja mówię, odsiać to co słabsze, Na tą chwilę z czterdziestu pięciu jest trzydzieści pięć sztuk, na noc było trzydzieści jeden. Dotarły dzisiaj cztery. Mm, ptaki, których brakuje, to jakieś doloty głównie, albo ptaki, które miały po jednym bądź w ogóle nie miały konkursów. Więc dla mnie lot bardzo fajny, selektywny. Eee, w tym locie mm, mieliśmy piątą serię z całości i drugą serię typowaną. I tutaj może przejdę do meritum do końca. Udało nam się dzięki temu zdobyć tytuł mistrza, mistrza oddziału w, w typowanych, tak? Czyli w tej klasyfikacji osiem z piętnastu udało się wylatać mistrza, czyli to tak samo jak w dwa tysiące dziewiętnastym. Super, mega się cieszę. Udało się wylatać te trzy ósemki na cztery loty. Ten jeden lot drugi kompletnie nie wypał z mojej winy, ale poza tym wyszło bardzo fajnie. Tytuł mistrza odzyskany. W całości wiadomo, tam weszły tylko pięć na tym drugim locie felernym, więc w całości jest awans z dziesiątego na ósme. Też mega fajnie, zawsze w dziesiątce utrzymane miejsce, też wyprzedzeni są nawet jacyś pojedynczy hodowcy, którzy mieli więcej konkursów, więc naprawdę te ptaki pokazały w tym roku klasę. Jest ich tutaj aktualnie trzydzieści sześć, bo tu jeszcze ten czerwony doleciał wczoraj. Na pewno nie zostanie ich taka ilość, bo dorosłych też mam bodajże trzydzieści jeden. Eee, tych już jest trzydzieści sześć, więc na pewno selekcja będzie przeprowadzona. Myślę, że prędzej, prędzej, tak jak ja to z reguły robię, ze stada wylecą jakieś starsze, starsze lotniki, które tam latają już kilka lat, ale już nie spełniają naszych oczekiwań. Zawsze raczej daję, daję szansę młodzieży, niech to ona walczy. Z całego stada są bodajże trzy gołąbki, które nie mają konkursu na te cztery wkładania, ale to też nie jest jakiś tam wyznacznik, że na pewno przez to nie, nie zostaną. Bo to nie o to tutaj u mnie chodzi. Eee, ale, ale myślę, że sezon bardzo udany, ogólnie weekend bardzo fajnie, eee, bardzo fajne wieści u kolegi Maćka, który ode mnie brał e, ptaki na wiosnę. Też pierwszy gołąbek z tego lotu ciężkiego akurat był od nas. U Piotrka, od którego ja nabywam ptaki, ale na wiosnę też mu dałem, podarowałem mu dwa, dwa ptaki do lotu, tak samo on mi podarował, między innymi tą simeleczkę tam u góry, też bardzo fajnie latała, teraz też w konkursie. I u niego też gołąb, gołąbek z naszej hodowli był pierwszy. Na pewno bardzo, bardzo cieszy.
I tyle. Teraz po prostu przejdziemy sobie już do intensywnego pierzenia. Gołębie już nie będą oblatywane. A to może w tym momencie pokażę dlaczego, do czego doszło dzisiaj. Taka ciekawostka. To wepnę Wam to tutaj. No, tak więc dzieje się. Dlatego moje ptaki już nie będą latały. I tyle. Nie będę przedłużał, aczkolwiek sezon gołębi młodych dwa tysiące dwudziesty pierwszy uważam za mega, mega udany. Rozpoczynałem pięćdziesięcioma pięcioma, na ostatni lot poszło czterdzieści pięć. Aktualnie jest trzydzieści sześć, a może jeszcze coś, coś doleci, zobaczymy. Myślę, że ten rocznik, no tu niektóre są mega ściochrane, te, które przyszły dzisiaj, naprawdę widać, widać, że dały z siebie wszystko i to właśnie mi się podoba, że naprawdę mega pracowały, żeby, żeby zawalczyć o zimowanie. Tutaj płowka mega zmęczona, dzisiejszy powrót, tutaj ciemny. Coś, co bardzo, bardzo w tych gołąbkach cenię i widać, że naprawdę fajnie walczą. Tyle na dziś. Dla tych, którzy jeszcze będą lecieć w kolejnych tygodniach, ode mnie naprawdę oby Wam się te loty udały jak najlepiej. Oby te ptaki udało się bardzo fajnie przelotować na tych dłuższych dystansach. To, ta, to doświadczenie na pewno zaprocentuje w przyszłości. A ja odezwę się już niedługo z jakimś konkursem na obie-, obiecanym na trzy tysiące subskrypcji. Dzięki. Dzięki wielkie za kibicowanie i już do zobaczenia już niedługo. Pozdrawiam.